Bardzo często pytacie mnie Państwo, jakich przepisów nie może być w umowie. Oczywiście mógłbym wymieniać wiele takich przepisów, ale wymienię tylko kilka przykładów, które są dla lekarzy szczególnie niekorzystne. Na te przepisy pod żadnym pozorem nie wolno się zgadzać, ponieważ można sobie narobić kłopotów. Przykład pierwszy. Zleceniobiorca ponosi pełną i wyłączną odpowiedzialność za szkody i ich następstwa wynikające z udzielania przez niego świadczeń zdrowotnych. To przepis, przez który przyjmujesz na siebie pełną i wyłączną odpowiedzialność za wszystko, co się działo w podmiocie leczniczym, niezależnie od tego, czy to Twoja wina, czy nie. Jeżeli ze względów organizacyjnych nie będzie na przykład leków, to być może ktoś na podstawie tego przepisu uzna, że to też jest Twoja odpowiedzialność. Przykład drugi. Zleceniobiorca będzie przestrzegał wszystkich procedur i regulaminów obowiązujących u zleceniodawcy. Jeżeli do umowy, którą zawierasz, nie załączono tych regulaminów, nie dano Ci teczki z regulaminami i powiedziano, to są te regulaminy, to tak naprawdę zobowiązujesz się do przestrzegania czegoś, czego nie znasz. To bardzo niebezpieczne. Kolejny przepis. Lekarz nie może udzielać świadczeń zdrowotnych w innych podmiotach leczniczych działających w tym samym zakresie co zlecający. To przepis pułapka, ponieważ zakres działalności podmiotu leczniczego to albo świadczenia ambulatoryjne, albo szpitalne, albo inne niż szpitalne wymagające całodobowej opieki. Z przepisu tego wynika zatem, że lekarz nie może udzielać świadczeń zdrowotnych w żadnym innym podmiocie leczniczym o tym samym profilu. Kolejny przykład. Lekarz ponosi odpowiedzialność za uszkodzenia sprzętu medycznego mu powierzonego. Przepis ten wprowadza nieograniczoną odpowiedzialność lekarza za sprzęt. Tak naprawdę ten przepis powinien brzmieć zupełnie inaczej. Powinien brzmieć w ten sposób. Lekarz ponosi odpowiedzialność za powierzony mu sprzęt medyczny, jeżeli doszło do jego uszkodzenia z winy lekarza. Na podstawie własnego doświadczenia mogę podkreślić, w zeszłym roku zaudytowałem osiemdziesiąt pięć umów lekarzy z podmiotami leczniczymi, że w każdej umowie znajdują się przepisy, które są problematyczne. Dlatego warto audytować umowy, sprawdzać je, czy te przepisy, które w nich są, są dla Was bezpieczne.